Odpowiedziała niewiasta mówiąc: nie mam męża. Jezus rzekł do niej: dobrze powiedziałaś, nie mam męża. Miałaś bowiem pięciu mężów, a ten, którego teraz masz, nie jest twoim mężem. Prawdę powiedziałaś. Ewangelia Jana, czwarty rozdział, siedemnasty do osiemnastego wersetu. Przebaczenie i pokój. Po wieczorze biblijnym do kaznodziei przychodzi pewna zatroskana kobieta. Z wahaniem mówi mu, że od dłuższego czasu tęskni za pokojem z Bogiem, ale nie potrafi go odnaleźć. Za nią stoi mężczyzna. Czy to może być jej mąż? On także wydaje się przygnębiony. Po krótkiej rozmowie staje się jasne, że ich sumienia zostały poruszone przez Słowo Boże. Mówią nam, że od lat mieszkają razem, ale nie są małżeństwem. Poruszają ten temat mimochodem podczas rozmowy. Wreszcie kobieta pyta otwarcie: czy to grzech przed Bogiem, jeśli mieszkamy razem bez aktu małżeństwa? I czy to może być powód, dla którego nie możemy odnaleźć wewnętrznego pokoju? Niestety kaznodzieja musiał to potwierdzić słowami Biblii. Wskazał jej na spotkanie Jezusa z kobietą z Samarii, opisane w Ewangelii Jana, czwarty rozdział. Kobieta ta otrzymała przebaczenie i pokój po tym, jak Jezus Chrystus Pan obnażył jej grzech. Tych dwoje gości po tym spotkaniu wyznało Bogu swój grzech i postanowiło połączyć swoje drogi życiowe, zawierając oficjalny związek małżeński. Bóg dał im pokój, którego tak bardzo pragnęli. Gdy pokój z Bogiem przenika mą duszę, choć burze grożą z daleka, me serce w śpiewie do góry wznoszę, mój Pan hen w górze mnie czeka. Horatio G. Spafford, tysiąc osiemset dwudziesty ósmy rok do tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego. Odpowiedziała niewiasta mówiąc: nie mam męża. Jezus rzekł do niej: dobrze powiedziałaś, nie mam męża. Miałaś bowiem pięciu mężów, a ten, którego teraz masz, nie jest twoim mężem. Prawdę powiedziałaś. Ewangelia Jana cztery, siedemnaście.